Alleluja, Alleluja, Alleluja. Isus je
Chrystus został ogłoszony narodom, znalazł wiarę w świecie, Jemu chwała na wieki.
Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Pošto Isus nahrani
Kiedy Jezus nasycił 5000 mężczyzn, zaraz przynaglił swych uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go
dok on otpusti mnoštvo.
na drugi brzeg do Betsaidy, zanim sam odprawi tłum. Rozstawszy się więc z nimi, odszedł na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, łódź była na środku jeziora, a on sam jeden na lądzie. Widząc, jak się trudzili przy wiosłowaniu, bo wiatr był im przeciwny, około czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze, i chciał ich minąć. Oni zaś go, gdy go ujrzeli kroczącego po jeziorze, myśleli, że to zjawa, i zaczęli krzyczeć. Widzieli go bowiem wszyscy i zatrwożyli się, lecz on zaraz przemówił do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. I wszedł do nich do łodzi, a wiatr się uciszył. Wtedy oni tym bardziej zdumiewali się w duszy. Nie zrozumieli bowiem zajścia z chlebami, gdyż umysł ich był otępiały. Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre, dragi vjernici,
Drodzy bracia i siostry, drodzy wierni, pierwsze czytanie, które słyszeliśmy, mówi nam o miłości do bliźniego. W tym pojmowaniu miłości nie ma romantyzmu. Chodzi o
ljubavi.
altruistyczną miłość. Podwija się rękawy, patrząc na ubogich. Chodzi o miłość, która chętniej będzie dawała niż przyjmowała. W przeciwnym razie to nie ma związku z miłością chrześcijańską. Papież Franciszek zawsze jest jasny co do pytania miłości i podczas rozważań kieruje się słowami pierwszego listu świętego Jana Apostoła. A Jan Apostoł Mówi, jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Doświadczenie wiary to w podwójnym trwaniu. My w Bogu i Bóg w nas. To jest życie chrześcijańskie. Nie pozostać w duchu świata, nie pozostać na tym, co powierzchowne, nie pozostać w wygodzie, lecz trwać w Panu. On odwzajemnia. On trwa w nas. Ale pierwsze, On właśnie trwa w nas, chociaż często Go wyganiamy i nie udaje nam się trwać w Nim, ale Duch pozostaje. Wyjaśniając dynamikę Ducha, który jest bodźcem miłości chrześcijańskiej, papież mówi, trwać w miłości Bożej to nie ekstaza serca, to nie jakieś piękne uczucie. Uważajcie, o miłość, o której mówi Jan, to nie miłość z serialów, to jest coś innego. Miłość chrześcijańska pokazana jest w sposób konkretny.
Kad govori
Sam Jezus, mówiąc o miłości, mówi o rzeczach namacalnych, nakarmić głodnego, odwiedzić chorego i inne konkretne rzeczy. Miłość jest konkretną, chrześcijańska konkretność. A jeżeli nie macie czegoś namacalnego, to wtedy żyje się iluzją chrześcijańską. Nie jest wtedy jasnym to, czym jest centrum przesłania Jezusa. Tu miłość staje się iluzją, tak jak uczniowie posiadali, patrząc na Jezusa, myśląc, że przed nimi jest zjawa. Według dzisiejszej Ewangelii uczniowie zadziwieni i przelęknieni myślą, że widzą zjawę, która idzie po jeziorze do nich. To rodzi się dlatego, gdyż umysł ich był otępiały. Nie pojęli rozmnożenia chleba, to co było wcześniej. Jeżeli twoje serce jest zatwardziałe, nie możesz miłować, a myślisz, że miłość jest to, co sam tworzysz. Nie, miłość jest konkretna. Ta namacalność dodawana jest na fundament dwóch kryteriów. Pierwsze, miłować dziełami, uczynkami, nie słowami. Słowa zabierze wiatr. Dziś są, jutro ich nie ma. Drugie kryterium. W miłości ważniejsze jest darować niż przyjmować. Ten, kto miłuje, daruje. Daruje rzeczy, daruje życie. Siebie samego oddaje Bogu i innym.
Ten, kto nie miłuje, kto jest egoistą, zawsze stara się przyjmować, zawsze chce posiadać rzeczy i mieć przywileje. Pozostać z otwartym sercem,
Srca ništa nisu shvatili.
a nie tak jak uczniowie, których serce było zamknięte i nic nie pojmowali. Niech Bóg trwa w nas, my trwamy w Bogu. W pierwszej części Ewangelii słyszymy, jak Jezus nakarmił tłumy ludzi, później wycofał się na modlitwę w góry. Jezus wycofywał się do miejsca osamotnienia, aby się modlić. Modlił się do Ojca Niebieskiego, Jemu dziękował, Jego wielbił i uwielbiał. Następnie Jezus odsuwa się od ludzi, bo większość oczekiwała od Niego, aby stał się ziemskim Mesjaszem, który założy silne żydowskie królestwo w sensie politycznym. Jezusowi nie zależy na chwale.
Što nam to govori?
Nie zależy mu na tłumach, którzy krzyczą jedno, a później coś innego. Staramy się czynić coś dobrego. Ale przytrafi się to, iż czasami ludzie zauważą to, będą cenili. Dziękujemy Bogu za to. Nie oczekujmy chwały, nie czyńmy coś ze względu na chwałę. Czyńmy z przekonania, z miłości do Boga i bliźniego. Jeżeli to będzie niezauważone, to znów dziękujmy Bogu. Nie czyniliśmy to, aby osiągnąć ludzką chwałę. Jeżeli ludzie to zauważą, weselimy się, wielbimy Boga. Dzięki Bogu jedynemu, który dał nam umysł, abyśmy zobaczyli serce, poczuli ludzką potrzebę i mogli w ten sposób działać. To jest dzieło Boże. Za wszystko dziękujemy Bogu. Nie chcemy się wywyższać, być ponad. Nie chcemy szukać blasków mass mediów, ani okrzyków tłumów. Nie chcemy czynić swoje dobre uczynki, aby ludzie nas chwalili, jak to Jezus zarzucał faryzeuszom. Z chęcią czynimy to, co dobre i możemy się weselić, jeżeli Bóg przez nas jest uwielbiony wśród innych ludzi. W ten sposób rozszerzamy Bożą chwałę, tylko Bożą, a nie swoją. W drugiej części Ewangelii słuchamy, jak uczniowie Jezusa znaleźli się dla nich w trudnej sytuacji bez wyjścia. Płynęli jeziorem. Wiatr przeciwny Chwiał ich łodzią. Ich nauczyciel był sam z drugiej strony i patrzył, jak jego uczniowie wiosłują, jak się męczą. Jezus nie tylko patrzył, ale krocząc po jeziorze podszedł do nich i uciszył wiatr. Ewangelista mówi, że uczniowie bardzo się przelękli. Bracia i siostry, w życiu nie zawsze jest tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Pięknie, emocjonalnie, jak w filmach. Coś zaplanuję, a życie przynosi coś innego. Wyobrażam sobie życie usłane różami, a tu życie przynosi ciernie. Nie brakuje przeciwnych wiatrów. Gdy myślę, że życie osiągnęło pokój, znów nowe problemy i wyzwania w życiu. Wyobrażać sobie jakiś raj na ziemi bez problemów i trudności byłoby śmiesznym. Musimy przyznać, że życie nie jest łatwe, jest walką, ale to nie bójcie się, abyśmy wzrastali. Jak byśmy mogli wzrastać, jeżeli by nie było przeszkód? Jak byśmy mogli wzrastać, jeżeli nie mielibyśmy o co walczyć? Przez walkę, ofiarę, kryzysy i trudności nasze serca zatwardziałe stają się miękkie. Ufajmy Bogu w trudnościach i problemach. Czy widzimy trudności jako okazję do wzrastania? Czy czujemy obecność Chrystusa w dniach słabości? Jezus widział uczniów, jak się męczą. Chociaż oni nie byli tego świadomi, Jezus widzi każdy nasz wysiłek, zna każde bicie naszego serca, wszystkie nasze lęki, bóle, naszą samotność i walki. Czy wierzymy Mu? Jezus przychodzi do uczniów w sposób i w czasie, w którym oni najmniej oczekują. Wyczerpani lękiem i to uniemożliwia im rozpoznanie Go podczas tej mszy świętej. Oddajmy Panu wszystkie nasze lęki, wszystko to, co obciąża nasze życie, co przeszkadza nam, abyśmy mieli doświadczenie obecności Jezusa w różnych sytuacjach życiowych i naszą życiową łódź przeciwne wiatry tego świata chwieją. Czasami wydaje się, jakby woda wdzierała się do łodzi i że zatoniemy. Nasze życie, nasze wnętrze ogarnia lęk. Boimy się tak jak uczniowie Jezusa.
Dziś wieczorem skierujmy nasze spojrzenie na niebo. Spójrzmy na Jezusa, który do nas się przybliża i mówi tu do nas zgromadzonych, jak i do tych, którzy są połączeni razem z nami w sposób duchowy w modlitwie. Odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Dziś wieczorem wezwijmy Jezusa do łodzi naszego życia i Jemu powiedzmy to, jak się czujemy my, dlaczego się martwimy i jakie relacje, trudności, brak przebaczenia nas obciąża. To wiemy my i nasz Bóg. Z pieśnią i modlitwą na ustach podziękujmy Jezusowi, który nigdy nie odwraca głowy od nas, który zawsze dodaje nam odwagi, czuwa nad nami i czeka na nas. Tu jest Jego i nasza Matka Maryja, która jest obecna na naszej drodze życiowej. Często mówi do nas i powtarza, tak jak Jezus, nie bójcie się. Odważni podczas tego spotkania z Jezusem, z Maryją, wróćmy do naszej codzienności, świadomi tego, że nie jesteśmy sami, że oni razem z nami podróżują w naszej łodzi życia. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus i Maryja.